W tym ogrodzie za książęcą zmącił duszę mą dziewczęcą, potem ciało zawiódł śmiało na Frascati. Tam, gdzie z radia płynął walczyk, wykorzystał Portugalczyk mnie ze szczętem. Wincenty Osculati. A kiedy świt zaczął ciut złocić kwiaty, powiedział mnie twardo, że ne zaplati. Tak bezlitośnie tym zdaniem mnie zranił, że nagle serce uwięzło mi w krtani. Za oknem wiew powiał z drzew na Frascati, Osculati, Osculati. A kiedy wstałam i wyszłam bez słowa, nie wybiegł za mną, nie dofinansował i nigdy nie ujrzy mnie z nim już spati. Osculati, Osculati. Portugalczyku, jak nóż bezlitosny, naciąłeś dziewcząt jak róż w kraju sosny i tylko szept z tobą szedł słów jak liści, nie uiści, nie uiści. Polak z groszem się nie liczy, jakby nie miał, by pożyczył. Dla rodzinki upominki tańsze zabrał, by odłożył to i owo na książeczkę docelowo. Najpierw podjął, potem objął, a nie nabrał. A Portugalczyk tym zdaniem mnie zranił, że nagle serce uwięzło mi w krtani. Za oknem wiew powiał z drzew na Frascati, Osculati, Osculati. Portugalczyku, jak nóż bezlitosny, naciąłeś dziewcząt jak róż w kraju sosny i tylko szept z tobą szedł słów jak liści, nie uiści, nie uiści.